Teraz jeszcze kilka słów o Państwa bieżących postulatach. Mówicie między innymi o tym, aby w polskim kodeksie karnym znalazła się sankcja w postaci kary śmierci.
Zgłaszamy stary projekt, nie tylko Janusza Korwin-Mikkego, ale Jarosława Kaczyńskiego. Projekt, który w 2004 roku w Sejmie prezentował obecny minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro. Przywrócenie kary śmierci dla morderców, dla zwyrodnialców, dla ludzi, którzy z premedytacją zabijali i chcą często zabijać kolejnych ludzi. To jest naszym zdaniem akt sprawiedliwości. To jest również rozsądne. Kilka tygodni temu była sprawa pana Kajetana P., człowieka, który szlachtował kobiety, mordował kobiety, który napadł na strażników w więzieniu. Tacy ludzie, którzy nie boją się, że mogą uzyskać wyrok w postaci kary śmierci, są groźni dla współwięźniów, dla obywateli, dla ludzi, którzy ich pilnują, bo co więcej można zrobić, jeżeli mają karę dożywotniego więzienia. Jesteśmy też za tym, by Polacy, którzy są napadnięci we własnym domu, we własnym mieszkaniu i się bronią, nie musieli się tłumaczyć przed sądami, czy w sposób proporcjonalny, adekwatny się bronili. Po prostu ktoś mnie napadł w moim domu, to ja prawo mam nie...
Czyli chodzi o kwestię przekroczenia granic obrony koniecznej.
Tak, w chwili obecnej uważamy, że jeżeli ktoś bronił się w swoim domu, ktoś w swoim domu został zaatakowany na terenie swojego domu czy swojego mieszkania, to nie ma w tym momencie możliwości przekroczenia granic obrony koniecznej.
Jak Państwo to widzą konkretnie?
Nie ma badania, czy on działał proporcjonalnie, bo jeżeli ktoś mnie w nocy napada, wchodzi do mojej sypialni, to się bronię tym, co mam, a nie sprawdzam, czy mnie będzie atakował. Przepraszam, czy pan przyniósł pałkę, czy ma pan nóż, czy będzie pan do mnie strzelał?
Z tym jest również związany kolejny postulat, mianowicie większy dostęp do broni.
Tak, zbieramy również podpisy pod ustawą nową o broni i amunicji. Polacy są najbardziej rozbrojonym narodem w Europie. Mamy kilkanaście razy mniej sztuk broni na 1000 mieszkańców niż Niemcy, Francuzi, a Rosjanie czy Ukraińcy.
To jak pan widzi dostępność do broni w naszym kraju?
Chcemy, by te przepisy po prostu nie były uznaniowe. By Polacy, którzy są niekarani, którzy są zdrowi na umyśle i są odpowiednio do tego przygotowani, przeszkoleni, przestrzelani, mieli prawo do posiadania broni i prawo do samoobrony. Teraz jest czas pokoju, niemniej jednak gdyby tak miało być wiecznie, to w Polsce nie trwałyby właśnie wielkie manewry, wielkie ćwiczenia Anakonda. Tego rodzaju ćwiczenia są przygotowane, przeprowadzane. Z tego powodu jest do Polski jednostka taktyczna NATO ściągana, Amerykanie są ściągnięci, amerykańskie wojsko, bo polski rząd obawia się i słusznie, że ten czas pokoju może nie być wieczny. To, co się dzieje na Ukrainie, co się działo, co się dzieje, to, co się dzieje w Syrii, Iranie, Iraku, przepraszam, w Afryce Północnej, to są niepokoje, które mogą eskalować i dlatego
Czy ja dobrze rozumiem, że Poprzez jakby większy dostęp do broni, prawda? Polacy byliby niejako takim uzupełnieniem wojska w razie sytuacji zagrażającej naszemu niebezpieczeństwu, bezpieczeństwu.
Ja jestem z jednego z ostatnich roczników, które jeszcze miały przysposobienie obronne i normalnie strzelały jeszcze w szkole. W chwili obecnej młodzi ludzie nie mają żadnego kontaktu z bronią, nie mają kultury posiadania broni. Nie, no może wiedzieliby, z którą stroną trzymać i w którą stronę trzymać broń palną, ale dalej by już sobie nie dawali rady i uważamy, że naturalnym uzupełnieniem armii zawodowej, która w Polsce jest słaba, małoliczna i źle uzbrojona i źle wyszkolona, zbyt słabo, powinna być obrona terytorialna. Aby powstała w Polsce obrona terytorialna, to Polacy muszą mieć po prostu kulturę posługiwania się bronią i umiejętności, o to zabiegamy.
Myśli pan, że tę kulturę szybko udałoby się wprowadzić przy obecnej mentalności i aktualnym stanie rzeczy w tej materii akurat w naszym kraju?
Jeżeli człowiekowi nie pozwolimy jeździć na rowerze, to nigdy się na nim nie nauczy jeździć. Jestem głęboko przekonany, że Polacy są mądrym, odpowiedzialnym narodem. Na pewno nie mniej odpowiedzialni niż Ukraińcy czy Rosjanie, bo dopiero Ukraińcy po nieszczęściu, jakim była utrata Krymu i dwóch, można powiedzieć, dużej części wschodniego terytorium, wprowadzili u siebie obronę terytorialną, Gwardię Narodową i masowo zaczęli pozwalać swoim obywatelom na posiadanie broni. Powstała kilkusettysięczna Gwardia Narodowa. Polacy są, chciałbym, żeby nie byli mądrzy dopiero po szkodzie. Chciałbym, żeby w chwili obecnej mieli możliwość po prostu polepszenia swoich umiejętności posługiwania się bronią. Moja żona jest doskonałym przykładem na to, jak się zmieniają postawy Polaków. 2 lata temu była absolutnie przeciwna temu, byśmy mieli w domu broń, byśmy mieli w domu sejf z bronią palną, naboje, amunicję. Po kryzysie uchodźczym, po kryzysie migracyjnym, widząc, co się dzieje w całej Europie, co się dzieje we Francji, w Hiszpanii, we Włoszech, w Grecji, powiedziała, że powinniśmy mieć w domu broń i ona i ja powinniśmy potrafić strzelać i nasze dzieci, nasze w tym momencie najstarsze dwie córki również uczymy takiej umiejętności. W najbliższą sobotę idziemy na strzelnicę.
Rozumiem, czyli jest pan sobie w stanie wyobrazić taką sytuację, że wybiera się pan na spacer, dajmy na to, ulicami Białegostoku, a tutaj co druga osoba ma przy sobie broń i w każdej chwili może jej użyć.
Takie budowanie tego rodzaju przesad nie jest potrzebne i niczemu dobremu nie służy, ale chciałbym zwrócić uwagę, że w Polsce między pół miliona a milion jest sztuk broni tak zwanej broni palnej czarnoprochowej, która jest dostępna, która zabija tak samo jak konwencjonalna broń palna. Nie ma w ogóle przestępczości z tym związanej. Są duże zakupy, wiem, w chwili obecnej przez ludzi z Ukrainy, bo w Polsce prawie milion Ukraińców tego rodzaju broni w Polsce i chciałbym w sytuacji, w której ktoś chciałby użyć nielegalnie posiadanej broni przeciwko mnie, żeby mieć możliwość bronienia się. Jak ktoś mnie napadnie, to nie chciałbym być nie wiem, z gołymi rękami czy z nożem, ale po prostu mieć możliwość efektywnego bronienia się. Nowoczesny człowiek to powinien po prostu używać narzędzi najbardziej efektywnych do samoobrony, to jest właśnie broń palna.
Panie prezesie, na koniec jeszcze przypomnijmy o tych dzisiejszych spotkaniach. Być może po tej rozmowie, która jest takim wstępem do dalszej dyskusji, debaty, do pochylenia się nad tymi zagadnieniami, być może będą chcieli dowiedzieć się czegoś więcej, zamienić kilka słów z panem, posłuchać dodatkowych informacji. Spotkania odbędą się tu na Podlasiu, w zasięgu naszej stacji, więc przypomnijmy, gdzie dokładnie będzie można dzisiaj się z panem spotkać, porozmawiać i wysłuchać tego, co pan ma do powiedzenia.
Bardzo serdecznie zapraszam słuchaczy Radia JARD do Fajnówce o godzinie 16 do Trio Pizza na ulicy Armii Krajowej 14, w Bielsku Podlaskim o godzinie 17:30 do pubu Blues na ulicy Mickiewicza 73, a w Białymstoku o godzinie 19:30 na ulicę Warszawską 39 do pubu Rest.
To szykuje się dość intensywne popołudnie w takim razie.
O tak, zapraszam Państwa serdecznie.
Mamy nadzieję, że Radio JARD również przyczyni się do tego, że frekwencja będzie zadowalająca. Dziękujemy za spotkanie. Wiceprezes partii KORWiN, pan Przemysław Wipler, był naszym gościem w studiu.
Dziękuję bardzo.